Hi-Point C dziewięć. Śmiesznie ten zamek schodzi. Jakby się blokował. Śmiesznie. Jakieś te magazynki są tak zrobione, że jak masz załadowanego do fulla, o, nawet nie załadujesz, nie załadujesz, ale on jest przekoszony w dół.
Aha.
O, teraz jest w górę i przez to chyba się blokuje zamek. O, o, o. I dopchnij zamek. Dobra, śmieszne, trzeba dopychać zamek.
Powinno być chyba, nie? Celuję w środek brzucha.
No.
No to ma stary odrzut.
Śmiesznie, śmiesznie pracuje, nie?
No. Ale wiesz, co ci powiem?
No.
Tam było, tam było tak, że mogłeś pracować na spuście, a tu po prostu ciągniesz i tyle, nie?
Tak. O, jaki celny. Dobra, pusto. Ale działa.
Ciekawe, jest ciekawe to strzela.
Wszystko działa, nie?
Ale z ten, skup, ogólnie to jest nawet ciekawe, nie?
No, jest, jest nawet fajnie, no.
Popatrz. Wcale nie jest źle.
Nie jest źle. Gdzie jest amunicja? Zobaczymy, załaduję siedem i zobaczę, czy też się blokuje ten zamek, czy trzeba go dopychać. trzy, cztery,
A wcześniej to było.
pięć, co?
Wcześniej to było.
osiem, full. siedem. Dobra, załadowałem siedem. Dziwnie się układają w tym magazynku. Dobra, strzelę na szybko. Kurde, akurat tak zrobiłem, że to.
Ręką. Dobra.
Kurde, trzeba układać za każdym razem ten magazynek, ten nabój w magazynku, żeby był pod skosem.
Wysuwać.
Bo się prostuje. Proszę.
Dobra, dzięki.
Dopnij dobrze. I teraz no.
Jest zagięty.
Odciągnij i puść.
I puścisz.
O, czyli jak jest siedem, to wchodzi.
Dobra. Ale powiem ci, że nie jest najgorzej. Myślałem, że będzie gorzej, a jest spoko, nie?
Nie, nie, co ty, co ty, git. Tylko że tak dla mnie, wiesz, dla gościa, który tam ma trzeci raz pistolet w ręce, e, no to największa różnica jest taka, że w Glocku jest tak, że ściągasz powoli i czujesz, no, jak schodzi spust i nagle jest strzał, nie?
No. Tak.
A tutaj ten spust jest tak twardy, że w ogóle go nie ściągasz, tylko nacis- musisz tak trochę za niego szarpnąć, żeby, żeby strzelić. Może nie szarpnąć, ale nie ma tego takiego przejścia.
Tak. Nie jest płynnie, tylko po prostu jak w zabawce.
Tak, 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 no. Ale ogólnie, <laughs> ogólnie stary, za te pieniądze to jest kosmos, nie?
Ale jest, ale jest generalnie spoko. No. Fajnie. Magazynek załadowany ośmioma. O, to trzeba go dopchnąć.